Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Pytanie pierwsze dotyczy ważnej inwestycji Stadionu Narodowego. Basenu też, ale chodzi przede wszystkim o inwestycje. Czy ta inwestycja w dwa tysiące dwunastym roku została zakończona i rozliczona? Jaki jest koszt tej inwestycji? Jaki był koszt, kiedy uchwałę podejmowała Rada Ministrów uchwałą numer sto dziewięćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dziewięć, a jaka jest ostatecznie, jaki jest ostatecznie koszt tej inwestycji? Pytanie związane też ze Stadionem Narodowym. Czy zgodnie z prawem zostały wypłacone po pierwsze nagrody po milion, milion trzysta tysięcy złotych dwóm prezesom? Kolejne pytanie też, czy zgodnie z prawem zostały przekazane środki z rezerwy celowej sześciu milionów złotych. Najwyższa Izba Kontroli w sposób zdecydowany powiedziała, że prawo zostało naruszone. Pani minister sportu mówi, że było to uzgodnione z ministrem finansów. I proszę odpowiedzieć, czy rzeczywiście tak było. Dziękuję bardzo.